Hey cuties! Po prostu stwierdziłam, że muszę wyciągnąć ten aparat i upamiętnić tą chwilę, bo dzisiaj spadł pierwszy śnieg. Ja kocham śnieg, jestem mega excited. Wyszłam na spacer, włączyłam świąteczne piosenki, wzięłam mój komputer i kupiłam bilety na wakacje życia. Like, is this really happening? Powiem wam, że ja po prostu nie dowierzam, że to, że to się dzieje i że po prostu ostatnio wszystko tak się na wielu płaszczyznach, w sumie na praktycznie wszystkich płaszczyznach dobrze układa. A mówię wam o tym dlatego, bo po prostu ostatni rok był dla mnie tak zjebany, tak mnie po prostu życie testowało i cały czas miałam z tyłu głowy, że okej, no życie to taka sinusoida i po coś to wszystko się dzieje, czegoś ma mnie to wszystko nauczyć i, i zawsze po tych złych chwilach nadchodzą te dobre. I ja wiedziałam, że to przyjdzie prędzej czy później, ale, ale nie sądziłam, że aż tak, że aż tak życie odda po tym wszystkim. Jeśli wasze życie też przypomina bagno i po prostu co chwilę dzieją się jakieś bezsensowne rzeczy dowalające wam, to mój przekaz i znak dla was jest taki, że przyjdą te dobre czasy. I te dobre czasy będą lepsze niż mogłoby się wam wydawać. Szybko się ogarniam i dosłownie za dwadzieścia minut muszę wychodzić, bo jestem umówiona na badanie wzroku. Napisaliście mi, że dobrze wyglądam w tych okularach, bardzo dziękuję. Więc y, wstawiam, wstawiam szkła do tych oksów. No i zaczynamy. Zaczynamy kolejnego weekly vloga. Okej, no okazało się, że moja wada jest gorsza niż była, także dobrze, że poszłam zrobić te okulary. Najgorsze światło w przymierzalni. Here. No, na wieszaku miało to większy potencjał. Plan na dzisiejszy dzień: siedzę i produkuję muzę. Po prostu I can't wait to show you moją nową nutę, ale muszę ją jeszcze dokończyć. I cały czas siedzę i przy niej majstruję. Bo znowu muszę sobie ustawić jakiś taki deadline, że wiecie, będzie ta data i to, co jest w tym momencie, puszczamy. Także muszę poświęcić jak najwięcej czasu teraz na to, bo chcę jak najszybciej po prostu zrobić delivery tej nuty. Już po prostu can't, can't wait. Już mam pomysł na, wiecie, wizuale, wszystko. Okładka chyba też. No i ta piosenka, ta kolejna piosenka, you're gonna love this. Myślę, że to będzie taka nuta, która trafi do jeszcze większej ilości osób, w sensie, że w gusta większej ilości osób.
I might be wrong, but... Boże, zobaczcie, jak wczoraj posprzątałam moją szafkę z butami. Naprawdę, musielibyście zobaczyć, co się działo tutaj przed, żeby też wam to tak zaimponowało. Ale muszę przyznać, że jestem z siebie naprawdę bardzo dumna. I oczywiście zbierałam się do tego trzy miesiące, a zajęło mi to piętnaście minut. Zawsze tak jest. Po prostu <laughs> zawsze. Zawsze tak jest. This is your sign, żeby nie odwlekać tego na później, bo, bo można się cieszyć. Mój proces produkowania muzy zwykle tak wygląda, że siedzę, dłubię, dłubię, ee, zgrywam tę nutę, wychodzę sobie na spacer, odpalam ją na słuchaweczkach i, i sprawdzam, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, co bym zmieniła. Na bardzo dużo pomysłów, tak wiecie, e, wpadam jak, mm, jak nie jestem przy procesie tworzenia tego, tylko idę sobie spacerkiem i słucham tej nuty i czy to mi wchodzi, czy to mi nie wchodzi. Także e, zaraz zgram to, co teraz zrobiłam. Dzisiaj jest piękna, słoneczna pogoda, także aż żal tego nie wykorzystać. Jestem przekonana, że jest w chuj zimno na dworze. Ale nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania.
Chwila przerwy na nieco ważniejsze sprawy. Czy wiedzieliście, że Polska jest największym producentem futer naturalnych w Europie? Ja do niedawna nie wiedziałam and I was shocked. Każdego roku w naszym kraju zabija się ponad trzy miliony norek, lisów, jenotów i szynszyli. Coraz więcej krajów wprowadza zakaz hodowli zwierząt na futra i Polska też może dołączyć do tego grona i pokazać, że troska o etykę i dobro zwierząt jest dla nas ważniejsza niż zysk. Razem możemy wpłynąć na zmiany, które sprawią, że miliony zwierząt przestaną cierpieć. Twój głos ma znaczenie, dlatego zostawiam Ci link do petycji w opisie. Wracamy do japowania.
Błagam, mam nadzieję, że się nie rozchoruję po dzisiejszym manifestie. Nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania. Było tak zimno, że jak szłam na metro, to już po prostu wszystko mnie bolało. Kolana, stopy, wszystko, a i tak się zawinęłam trochę szybciej. Wydawało mi się, że jestem dobrze przygotowana na tą, na tą pogodę, ale jednak... Well. Kolor włosów zobowiązuje. Dzisiaj po prostu typowy influ dzień. Idę na paznokcie i dwa eventy. Miałam iść na trzy, ale już jakby stwierdziłam, że się nie wyrobię. Idę zanieść właśnie paczkę i... I rura! Rura do dwudziestej trzeciej dzisiaj. This is my outfit. Nienawidzę tego, że mam tak daleko paczkomat od chaty.
Mm-hmm. Boże, powiem wam, że tak się zasiedzieliśmy przez ten weekend. Muszę się właśnie szybko ogarnąć. Nie wiem, jakim cudem stanęłam na nogi, ale czasami po prostu taki weekend też jest potrzebny. Gdy siedzisz i oglądasz serial. Oglądamy serial e, From. Mega polecam. Im dalej w las, tym bardziej jest wciągający. I ja po prostu teraz już nie mogę się odkleić od niego. Został nam jeszcze trzeci sezon. Obejrzeliśmy dwa sezony. Dwa <laughs> sezony przez dwa dni. Także that's crazy. W piątek byliśmy na imprezce i to było mega fajne doświadczenie, bo zawsze tak chciałam zrobić, żeby, wiecie, pójść na D J set waszego ulubionego D J-a i po prostu wrócić na chatę, a nie męczyć się do rana w melanżu. Dosłownie praktycznie nie piliśmy, przyjechaliśmy chwilę przed, potańczyliśmy i wróciliśmy o normalnej godzinie. I love it. Myślę, że będę takie sober melanże uskuteczniać częściej. Tak mnie ostatnio straumatyzowały jakieś kace, że jak sobie myślę, że mam mieć w tą pogodę cały weekend wyjęty z życia, to rezygnuję. Także polecam pójść sobie na waszego ulubionego D J-a i wrócić. I nie męczyć. Wiadomo, raz na jakiś czas trzeba sobie dać, ale... Ale nie zawsze trzeba. Zaraz y, wraca mój chłopak. Mój chłopak. Rozumiecie to? That's weird. Jeszcze nie mogę się przyzwyczaić. Ja byłam single przez pięć lat. Przyjeżdża też do mnie moja przyjaciółka i jedziemy na targi rzeczy ładnych. Trochę się boję, że będzie tam dużo ludzi. I ja nie wiem, o co chodzi, ale po prostu często chodzę na jakieś takie wy- wydarzenia i po prostu jestem <laughs> tak zmęczona tym, ile jest tam ludzi i że w ogóle wchodzę i wychodzę. No ale cóż. Widziałam u moich znajomych, że wygląda to dobrze, więc no trzeba się gdzieś ruszyć, bo naprawdę cały weekend taki przesiedziany. Mm, mm, mm. Kochani, dajcie mi to rozblendować. She's ready. W co ja chcę się ubrać? Hm. Mmm, fajne. Spróbuj sobie tej kluski.
Nie.
Spróbuj. <laughs> Nie, to jest tofu, a masz tutaj też kluski.
Te kluski?
Mhm. To jest takie ostre. A dobre, nie? Okej, są rzeczy targi ładnych nie oddały. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu jechaliśmy tam dwadzieścia minut taksówką i mi już się żyć odechciało w tej taksówce. Mam teorię, że jestem po prostu... Dostaję jakiejś choroby lokomocyjnej od takich tanich odświeżaczy powietrza. <laughs> Do not judge me, ale jak wracaliśmy już lepszym standardem, to to nie czułam się tak źle. Ja uważam, że po prostu używanie tych takich chamskich odświeżaczy powietrza w taksówkach powinno być zabronione. Powinno być po prostu zabronione. Albo chociaż żeby się później nie dziwili, jak ludzie w nich rzygają, bo naprawdę I was praying. <laughs> I was praying for my life. Od czasu koszmaru obcięcia włosów, słuchajcie, yy, zaczęłam używać wcierki takiej. Muszę się wyostrzyć. Hmm? No i teraz jak pamiętam, to jej używam. Yy, nałożyłam teraz na włosy olejek Anwen. Olej do włosów wysokoporowatych. Moje takie nie są, ale jak, jak już jest, to użyję i mam nadzieję, że nie odpadną. A z kolejnych newsów to słuchajcie, dałam sobie mikrofon do japowania. Te wszystkie mikrofoniki, które są. Mam nadzieję, że będzie dobrej jakości. Bo do najtańszych nie należał. Taki mikrofon, który podłączę do telefonu i podłączę do mojego drugiego aparatu, ale nie do aparatu vlogowego. Chyba że będę synchronizować dźwięk. Zobaczymy, ale, ale myślę, że japowanie do takiego małego mikrofoniku odda. Stanęłam po prostu jak jakiś kierownik na budowie, zamiast tutaj pleść warkocza. Muszę zaraz wziąć się jeszcze za selekcję na najbliższą imprezę, na której gram. Słuchajcie, gram trzeciego stycznia w Warszawie, także jeśli jesteście z Warszawy albo będziecie wtedy akurat, to wiecie, co robić. Okej, she's ready. Idę pobierać muzę. Stało się. Miałam nie chorować już w tym roku i po prostu coś mnie dopada. Miałam taki jeden słaby wieczór. Ach, no ale cóż, zaraz muszę sobie dać jakiś Irigasin, bo już czuję, że zatoki mi dają w kość. Wzięłam jakieś leki i mam nadzieję, że się z tego jakoś wykaraskam, bo mam tyle rzeczy do zrobienia w grudniu, że w ogóle nawet nie ma opcji, że będę chora. A zresztą już naprawdę przekroczyłam limit. Przekroczyłam limit, nie wiem, od czego mi tak zsiadła odporność, ale nawet moje badania krwi, coś tam miałam z odpornością. Wszystko super, ale coś tam z odpornością słabo mi wyszło. Przyszedł mój mikrofon, więc teraz jesteśmy na innym w ogóle aparacie i zobaczymy, czy Zobaczymy, czy dam radę go podłączyć. Unboxing. Mm-hmm. Ja w ogóle nie mam cierpliwości. Jak coś kupuję, to ja nie mam czasu, żeby w ogóle docierać do tego, jak to działa i tak dalej. Ja muszę wiedzieć wszystko od razu. Ja nie mam czasu na czytanie jakiejś instrukcji. Tutaj to, tutaj tak. Ładowanie tego sprzętu. No, no, no. Dobra, to jest chyba ten mikrofon. A to co to jest? Do każdej takiej rzeczy powinni przysyłać kogoś, kto po prostu to podłączy i już, i już będę mogła używać. I co? Gdzie to? Tu? Hmm. Chyba jednak muszę przeczytać tę instrukcję. Ludzie. No, i są obrazki. Tutaj to, tutaj tak, ten, tutaj to przyczepiamy. Pierwsza próba dźwięku. Oczywiście nic nie słychać. Czego ja jeszcze nie zrobiłam?
No hejo.
Yy, pytałam się, czy masz yy, słuchawki gdzieś pod... Yy, pod yy, jesteś w domu?
No.
Aha, no to ci wyślę, co? Moją nową nutę, to sobie przesłuchasz. I daj znać.
Mhm.
How to connect.
This D J I mic, it coming with a dock.
Dobra, wszystko jasne. No, exactly, exactly. No, no dobra, no to to rozsyłam też dalej i puszczam to na master.
Nie, bo tak to, tak to fajnie dzieje się tam, także, także eleganckie.
Dobra, cudnie. czterysta pięćdziesiąta ósma próba dźwięku. Halo, halo, halo. Sukces! Kurwa, jeszcze teraz będę musiała spróbować podłączyć to do aparatu. Ha! Ha. Halo, halo. That's what I'm talking about. Mhm. Słuchajcie, wpadłam na pomysł, żebyśmy zrobili sobie wspólne cleaning mojej garderoby. Myślę, że to jest rzecz, która zmotywuje mnie, żeby zrobić tutaj trochę miejsca i pozbyć się ubrań, których już nie noszę. Myślałam, żeby zrobić to mniej więcej w ten sposób, że po prostu przejrzymy to sobie razem i pokażę wam, jakie rzeczy wystawiam. Myślę, że na Vinted najlepiej. Not sponsored, ale to najwygodniejsza platforma. Także dajcie znać, co o tym myślicie i czy robimy coś takiego w kolejnym filmie. Bye!